Do wypadku najprawdopodobniej doszło, zbyt duża szybkość była. Kierowca z Litwy zobaczył zakręt, wchodził w wiadukt, no i spanikował, zaczął hamować i ładunek się przesunął i zjechał na lewą stronę i pod wpływem tego samochód został w rowie, no, arbusy się wysypały. Szybkość, szybkość, jeszcze raz szybkość, a druga sprawa, warunki atmosferyczne.
Jak on tu będzie używał, my będziemy tak pociągnąć i to będą szły liny w ten czas w zgodzie w tamtą stronę, a później jak się liny skończą, to może wysuwem wysuwać.
No, tak, no. No. Nasza praca polegała w pierwszej kolejności na przeładunku tych towarów, bo w większości arbusy zostały rozrzucone do pobliskiego rowu. Podstawiliśmy ciężarówkę, z ciężarówki na ciężarówkę naszą przeładowaliśmy arbusy. No i w tej chwili trwa odłączanie pneumatyki, hamulców i będziemy próbowali ten pojazd wyciągnąć na jezdnię, ażeby odblokować pas ruchu.